Razem z marką Trec Endurance znajdujemy się na półmaratonie warszawskim. Wyjątkowa edycja biegu, zaczynając od nazwy 116 123 Półmaraton Warszawski, czyli numer telefonu dla osób w kryzysie emocjonalnym. Zapowiada się na rekordową liczbę uczestników, bo ponad 23 tysiące zapisane na półmaraton oraz na bieg towarzyszący bieg na piątkę. Także trzymamy kciuki za wszystkich biegaczy i liczymy na jak największą frekwencję na mecie. Na stoisku Trec Endurance sporo się dzieje, mamy konkursy z zadaniami, a jeżeli wykonamy zadanie, czeka na nas nagroda, możemy spróbować produktów od marki. Każdy uczestnik półmaratonu warszawskiego znalazł w swoim pakiecie żel energetyczny od Trec Endurance. Mógł ten żel spróbować, przetestować przed na przykład czekającym go na jesień maratonem warszawskim. A jeżeli chodzi o samą taktykę przyjmowania żeli na półmaratonie, to przyjmuje się taką ogólną zasadę, że jeżeli nasz wysiłek trwa dłużej niż 90 minut, wtedy warto na przykład co takie 30 minut przyjmować żel energetyczny. Oczywiście korzystać też z punktów odżywiania na trasie i cały czas popijać wodę, czy też izotoniki, jeżeli jesteśmy do tego wszystkiego przyzwyczajeni. Dlatego takie żele warto najpierw spróbować przetestować na treningach, żeby później już na samym starcie wszystko poszło pięknie i gładko. Za nami piękna meta półmaratonu warszawskiego. Jakiś czas temu dobiegli już biegacze na 5 kilometrów. Teraz czekamy na pierwszych biegaczy półmaratonu. Zwycięzca powinien się pojawić już za kilka minut. Także dzielnie czekamy, razem z nami setki kibiców, bo mnóstwo uczestników to także mnóstwo kibiców. A uczestników półmaratonu warszawskiego jest około 16 tysięcy na trasie. Sam start zajął prawie 30 minut. Także naprawdę dzisiaj dzieje się w Warszawie. Mamy już pierwszą czwórkę panów na mecie. Adam Nowicki jako pierwszy Polak zameldował się na czwartym miejscu. Zabrakło mu niewiele do rekordu Polski, więc wynik jest wciąż fenomenalny.
I czekamy na kolejnych uczestników. Wielkie gratulacje!
Dziękuję.
Jak się biegło, jak emocje?
Naprawdę bardzo dobrze mi się biegło do 15 kilometra, potem tak zaczęło mi wiać w twarz. Zostałem sam, nikogo nie miałem z tyłu mnie ani z przodu mnie, musiałem sam biec cały dystans, to była katorga.
Właśnie tak widać po czołówce, że ostatnie kilometry musiał wiatr nieźle dać wam.
Dokładnie, dokładnie, ostatnie 5 km było i ciepło, i wiatr w twarz, ale jestem zadowolony.
Witamy kolejnego ambasadora marki Trec Endurance.
Mua.
Bardzo nieprofesjonalne zachowanie.
Prywata.
Powiedz nam kilka słów, jak się biegło?
Ciężko, gorąco jest. Znaczy, no mi się całkiem nieźle biegło, ale rzeczywiście, no nie były dzisiaj optymalne warunki, ciepło, ale jestem mega zadowolony, bo chyba ostatnie 6 km prowadziłem zawodniczkę z Ukrainy i chyba 500 metrów przed metą dogoniliśmy zawodniczkę z Kenii, była druga, także mega się cieszę, przysłużyłem się jakoś chociaż.
Brawo, brawo. Zawsze w służbie ku innym. A jak Kuba?
Dokładnie.
Doprowadziłeś Kubę?
Nie, nie doprowadziłem Kuby niestety i Mateusza, no wszyscy ciężko, nie.
Słyszałam, że wiatr na ostatnich kilometrach.
No wiało, ale myślę, że bardziej słońce przeszkadzało jednak.
Czyli zeznania się nie pokrywają. <laughs>
Jak ktoś był mocny, to dobiegł, jak nie był, to nie dobiegł.
Gratulujemy i zapraszamy do stoiska Trec Endurance na zbijanie piąteczek.
Tak, zdecydowanie zapraszamy na treka. No i chciałem powiedzieć, że było dużo kibiców na trasie, to jest niesamowite, coraz więcej z roku na rok. Naprawdę sam bieg, super, super atmosfera.
Gratuluję i do zobaczenia w domu. <laughs> Szukaliśmy kogoś, kto wbiega bardzo szczęśliwy na metę, no i trafiło na pana. Skąd wynika to szczęście?
Z nowej życiówki. Poprzednia 1:17:22 z półmaratonu praskiego. No, ze swoich okolic, a dzisiaj 1:16:35, po prostu mega.
A no to gratulujemy, bo słyszeliśmy, że wiatr, że słońce nie było łatwo, więc jak jest życiówka, to się liczy podwójnie.
Nie, wiatr był i mam wrażenie, że od 8 kilometra wiało cały czas twarz, a że nie było się takim załapać, trzeba było walczyć samym ze sobą i to jest najważniejsze.
No to super, gratulujemy bardzo.
No ale 1:29 złamane.
No to fajnie.
Nie jest źle, teraz będę spać dłużej.
A kiedy teraz maraton?
Warszawa pewnie, no gdzieś tam teraz walczę to 2:49, 2:52 jest.
Warszawa? No, ja 3 razy chyba podchodziłam.
Oj, no to ja już mam jedno podejście, no to nie i stwierdzam, że za granicą nie robi się życiówek.
<laughs> Ciężko, nie? Właśnie.
Choć mi dwa razy wyszło, ale to jeszcze były takie czasy, gdzie było z czego jeszcze urywać. No a teraz to ja doskonale wiesz, walka o sekundy teraz na każdym maratonie.
No dobra. To trzymam kciuki, ja też w końcu muszę to zrobić.
Dzięki. No to może się spotkamy na tym samym i się uda.
<laughs> Nie wiem, czy ja z Sewillę dopiero nie.
Na Warszawę się szykujesz? A, też, ale to już nie w tym roku wyjazd, ewentualnie w przyszłym.
No.
No mówię, na razie ta Warszawa, zobaczymy.
Dobra, to trzymam kciuki. Mamy go! Gratulujemy! Jak się dzisiaj biegło? Kilka słów, dużo emocji, co nam powiesz?
Wspaniale, wszystko pod kontrolą. Plan minimum zrealizowany, 1:34 chyba. Miał być poniżej 1:35, więc
Takich relacji nam brakowało, tutaj widać.
Pod pełną kontrolą, więc super.
To gratulujemy i widzimy się.
To twoja zasługa, Kasia. Wszystko oddaję jeszcze sprzed maratonu.
O, <laughs> o, idealnie złapaliśmy kolejną kobietę z Trec Endurance. Widzę, że jest uśmiechnięta, czyli?
Jest życiówka, poprawiłam się o, kurczę, ponad prawie 2 minuty? Nie, coś takiego, muszę potem sprawdzić, ale
Magda idzie teraz jak burza, także gratulujemy bardzo.
tak, żele z Treka mnie uratowały, dziękuję, Boże. To było coś wspaniałe.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Cały czas jesteśmy na stoisku Trec Endurance. Kolejka nie ma końca. Cały czas są chętni do wzięcia udziału w zabawie i wygrania naszych gadżetów. Bieg na 5 km, a bieg w półmaratonie to są dwa różne wysiłki. Bieg na 5 km tak naprawdę od początku pracujemy na wysokich obrotach. Właściwie już nie jest nam wcale komfortowo od pierwszych metrów. Warto, żebyśmy byli dobrze rozgrzani, żeby móc równo, mocno od początku do końca dać z siebie wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o półmaraton, no tutaj musimy trzymać delikatny zapas. Dobre jest takie poczucie, że na 10. kilometrze jeszcze jest fajnie, jeszcze kontrolujemy, jeszcze mamy takie wrażenie, że bylibyśmy w stanie przyspieszyć, ale tego nie robimy, bo na 15, 16 najpewniej już będzie tak, że to tempo będzie takie na styk do utrzymania. Także warto mieć to na uwadze, planując swój start, żeby w półmaratonie od początku się nie podpalać i nie biec za szybko. Półmaraton warszawski, edycja 2025 powoli się kończy, dlatego będziemy już się żegnać. Pogoda jest wspaniała do świętowania, biegacze, kibice wcale tak chętnie nie uciekają ze strefy. Jest jeszcze trochę czasu na świętowanie i co? I widzimy się następnym razem na Maratonie Warszawskim albo na triatlonie.